forty K Universe, Reset z tej strony, Battlefield Objectives, e, pudełko zawierające no, obiektywy do Warhammera czterdzieści tysięcy. Zobaczymy, co jest w środku. Pudełko zawiera sześć podstawek w formie serwoskuli, dwanaście kości z obiektywami. Obiektywy mamy najróżniejsze, od zaznaczenia, że w tym miejscu znajduje się relikt, po victory pointy, czy, czy inne, innego rodzaju obiektywy. <clears throat> Dostajemy też takie pudełko. Jest to magazynek do Lasguna. Na pierwszy rzut oka wygląda bardzo fajnie. Jednak gdy się mu przyjrzymy, to dostajemy kawał wygiętej blachy z marnym plastikiem jako zamknięcie. Blachę musiałem sobie specjalnie troszkę wygiąć, żeby ten plastik nie wypadał. Do tego możemy schować wszystkie elementy. Mieszczą się, no, <laughs> mieszczą się po prostu. Jednak zestaw względem swojej ceny jest troszkę nieopłacalny. Jeżeli dodamy do tego, że musimy mieć jeszcze dwa inne zestawy, żeby mieć wszystkie, wszystkie obiektywy, to jednak możemy się równie dobrze bez tego obyć. Można <clears throat> te obiektywy bardzo łatwo zamienić czymś innym. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. forty K Universe. Na razie.